Dzień dobry, dzisiaj powiem o komponowaniu ubioru z granatową bluzką. Mój zestaw stworzyłam na bazie połączenia granatu z kolorem miedzianym. Elementy zestawu mają identyczne odcienie, jednak niestety kamera być może przekłamuje te kolory. Na górnej części sylwetki mam kolor granatowy, a więc granatową bluzkę połączoną z granatową marynarką skórzaną. Dlatego, że mam tutaj dwa różne kolory w zestawie, chciałam powtórzyć pewne faktury, aby zestaw był bardziej spójny. A więc do skórzanej marynarki dobrałam skórzaną spódnicę. Także uzupełniłam zestaw o dodatki takie jak dwie duże bransoletki o zróżnicowanych szerokościach i fakturach, złote klipsy, które wprowadzają odrobinę złotego połysku do górnej części sylwetki zdominowanej przez kolor granatowy, a także kopertówkę wykonaną z tafty ozdobioną dużą kokardą, która pięknie odpowiada kokardzie pojawiającej się na spódnicy. Do spódnicy dobrałam rajstopy w identycznym kolorze oraz buty na obcasie, dość zdobne. Ozdoby na tych butach odpowiadają swoim połyskiem tym bransoletkom. W ten sposób wygląda moja interpretacja granatowej bluzki. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia w moich kolejnych filmach.